To?
W twoim lochu pojawił się nowy gatunek stwora.
Skąd to masz?
Bogowie pobłogosławili cię trolem.
Jak zwykle.
Co?
To na palcu.
No nie, czepiasz się szczegółów.
I no jak zwykle.
Stwory wychwalają twój loch.
Na moje ramię tak 55-56 centymetrów. Jeżeli chodzi o broń miotaną, to musisz mieć swój wymiar, tak żeby mieć zapas. Ale ja proponuję takie podejście, żeby brać swoją własną miarę. Jak widzicie, patyczek nie jest do końca prosty, więc od tej strony będziemy musieli sobie wyrzeźbić kształt. Bo tutaj będziemy ruszać jak najmniej materiału. Mam jeden miotacz na jeden palec, ale chciałbym spróbować techniki trzymania dwoma palcami. Środeczek zaznaczony, głębokość. To jest wstępny kształt rękojeści. Jak widać, tutaj mam taką <clears throat> naturalną drzazgę. Wcięcie na palce. Środek kijaszka i na razie nad tym pracujemy. Im lepszy kawałek będziecie mieli, albo lepiej przygotowany, tym mniej spędzicie na obrabianiu. Dokładne miejsce na zadzior na samym końcu. <laughs> Mierzony na palec. Nic innego jak rzeźbić dłutem. Więc teraz rzeźbimy dzióbek.
Dzióbek już prawie gotowy. Jeszcze trochę osada i koniec. Się za bardzo wkręciłem i poleciałem jednocześnie z zadziorem, jak i z rękojeścią. Teraz pokazuję i objaśniam. Wcześniej miałem taki miotacz, żeby trzymać go tak. A ten jest na dwa palce. I zobaczymy, czy osiągnie takie same albo podobne efekty, a może lepsze niż na pojedynczy palec. W każdym bądź razie zadzior jest wyprofilowany. Zaraz sobie tylko to jeszcze opalę i jeżeli pogoda mi dzisiaj pozwoli, to pójdę sobie tym pomiotać. Już?
No.
Stop. Stop. Za wysoko. Tak. Stop.
Mm.
Już.
Już.
Było. Stop. Stop.